Cześć! W dzisiejszym odcinku przedstawię Wam kosmetyki, takie produkty, które są z takiej troszkę wyższej półki cenowej, kosztują troszkę więcej niż niektóre kosmetyki, które zazwyczaj Wam polecam, ale są to produkty, które zdecydowanie są warte swojej ceny, ponieważ albo są bardzo wydajne, albo mają świetne składniki aktywne, albo robią niesamowity efekt na skórze lub na włosach. Także będą to wspaniałe perełki, które naprawdę warto kupić pomimo swojej troszkę wyższej ceny. Cześć, to Natalia, jestem ekspertką do spraw naturalnej pielęgnacji w drogerii Kopalnia Zdrowia, a na tym kanale opowiadam Wam o naturalnej pielęgnacji twarzy, ciała oraz włosów. A tak jak wspomniałam na samym początku, dzisiaj będzie troszkę o tych droższych kosmetykach, o tych produktach, które czasami możemy pomyśleć, że troszkę droższe, więc może nie warto ich kupować, a ja Was dzisiaj chcę przekonać do tego, że pomimo ich ceny naprawdę są w stanie zrobić spektakularne efekty, czy to na twarzy, czy to na przykład na włosach. Także mam tutaj kilka produktów, także przejdę od razu do pierwszego kosmetyku. Zacznę niestandardowo od pielęgnacji włosów i tym właśnie pierwszym kosmetykiem jest maska do włosów Hairy Tale Cosmetics Biana. To jest ta maska emolientowa, która przepięknie wygładza włosy. Jeżeli macie taką tendencję do puszenia się, do elektryzowania się włosów, jeżeli te wasze włosy na przykład się falują i chcecie troszeczkę je ujarzmić, żeby one były troszkę bardziej wygładzone i żeby ten efekt był wow i żeby ten efekt utrzymywał się długo na włosach, no to ta maska robi ogromne wrażenie już po pierwszej aplikacji. Co ważne, ona ma też taką bardzo zbitą konsystencję. Dzięki temu jest bardzo wydajna, więc nawet jeżeli tutaj macie 200 gramów maskę, to ona starcza na wieki, ponieważ nie potrzebujecie dużej ilości tej maski, żeby pokryć całe włosy na długości, gdzieś tutaj od ucha w dół, także starczy Wam naprawdę na długie, długie tygodnie stosowania. Ona kosztuje w okolicach 55 zł, więc może to nie jest najdroższa maska do włosów świata, zapewne pewnie znajdziecie jakieś inne, troszkę droższe. Natomiast czasami mi mówicie, że macie jakieś inne, tańsze odżywki lub maski, które robią dobry efekt. Jak najbardziej, bo są też takie u nas w Kopalni Zdrowia, natomiast tutaj pod kątem tej wydajności i efektu naprawdę warto w nią zainwestować. Jeżeli już mówiłam o włosach, to zostanę w tej kategorii i opowiem Wam o bardzo opłacalnym szamponie do włosów. I jest to ta nowość od marki Mokosh. Oni niedawno wypuścili całą serię do pielęgnacji włosów i skóry głowy. I tutaj w dłoni mam akurat szampon do włosów cienkich, przetłuszczających się i pozbawionych objętości Figa z węglem. I ten szampon w pojemności 200 ml kosztuje około 80 zł. Więc można by powiedzieć, No, że pewnie są jakieś lepsze, tańsze jak najbardziej, natomiast słuchajcie, ten szampon robi robotę. Jeżeli macie taki efekt przetłuszczających się włosów i skóry głowy, jeżeli macie problem z tym, że myjecie skórę głowy wieczorem i na drugi dzień już po południu widzicie, że te włosy są przetłuszczone, że wymagają odświeżenia, no to ten szampon może być dla Was zbawieniem, ponieważ odpowiednie składniki aktywne zawarte w tym produkcie sprawiają, że możecie przedłużyć sobie świeżość włosów i na przykład jeżeli standardowo myjecie włosy codziennie, to możecie od tego momentu myć je co drugi dzień i nadal widzieć, że te włosy są świeże, odbite od nasady, że nie są oklapnięte, że nie są przetłuszczone lub obciążone. On naprawdę robi robotę i podobnie jak w przypadku tej maski Hairy Tale Cosmetics, tutaj tak samo ten szampon jest ultra wydajny. Przepięknie się pieni, więc nawet jeżeli nałożycie niewielką ilość na skórę głowy, to pamiętajcie, żeby na początku spienić tą niewielką ilość i dzięki temu będziecie mieć przepiękną pianę, dzięki której będziecie mogli dokładnie umyć skórę głowy, jak i włosy na długości. Także dobry, wydajny kosmetyk, który naprawdę jest warty swojej ceny. Czas na pielęgnację ciała i w tym zestawieniu będzie to najdroższy kosmetyk, ponieważ w regularnej cenie kosztuje około 350 zł, więc no można powiedzieć, że jest z tej górnej półki cenowej. I tak, mowa o korygującym balsamie do ciała BasicLab z czystym retinalem, witaminą C i jeszcze innymi składnikami aktywnymi, o których za chwilę. No i tak, można by powiedzieć, że jest to szaleństwo. Mamy tutaj 100 ml i aż taka cena, natomiast słuchajcie, to nie jest balsam, który stosujemy powiedzmy jak standardowy balsam nawilżający do ciała. Czyli nie aplikujemy go, wiecie, od stóp do głów, żeby nawilżyć skórę. Jest to bardziej produkt specjalistyczny. Jeżeli macie konkretne problemy skórne, takie jak na przykład utrata jędrności, jak rozstępy, jak na przykład przebarwienia posłoneczne, które bardzo często występują na plecach, na dekolcie, na tutaj przedramionach. Jeżeli macie taką mniej jędrną skórę, zwłaszcza w przypadku szyi i dekoltu, i szukacie czegoś bardzo skutecznego, coś, co przyniesie szybkie rezultaty, no to to jest produkt właśnie dla Was. Tak jak wspomniałam, mamy tutaj czysty retinal, czyli jak pewnie wiecie, składnik, który teraz wiedzie prym, jeżeli chodzi o pielęgnację twarzy, ale właśnie też jest coraz częściej wykorzystywany w pielęgnacji ciała, właśnie na przykład w balsamach. Działa tutaj silnie przeciwzmarszczkowo, regenerująco, ujędrniająco, rozjaśniająco. Jest witamina C jako silny antyoksydant. Mamy dipalmitynian kwasu kojowego. Jest to taki składnik, który bardzo ładnie rozjaśnia przebarwienia. Więc jeżeli zmagacie się z przebarwieniami, czy to pozapalnymi po trądziku, czy posłonecznymi, no to ten kosmetyk naprawdę potrafi je rozjaśnić. Mamy też hydroksyprolinę. Jest to składnik, który bardzo ładnie działa pod kątem ujędrniania skóry. Więc mamy tutaj bardzo zaawansowane składniki. Co ciekawe, te składniki jako same składniki są też bardzo drogie, więc stąd też cena takiego produktu, natomiast są one zastosowane w takiej kombinacji, żeby przynosić spektakularne rezultaty. Więc jeżeli zmagacie się z różnymi niedoskonałościami na skórze ciała, sięgnijcie po korygujący balsam marki BasicLab.
Czas na pielęgnację twarzy i tutaj kiedy patrzyłam na takie produkty, które są raczej z tej wyższej półki cenowej, a które robią naprawdę niezłą robotę i są takimi też naszymi bestsellerami, no to oczywiście pojawił mi się od razu przed oczami produkt z marki My Magic Essence i jest to Magic Eye, czyli serum pod oczy, które naprawdę Wy po nim widzicie spektakularne efekty i rezultaty i wcale się nie dziwię. Ja też ten produkt bardzo lubię. No, co prawda, no nie będę oszukiwała, że ja nie potrzebuję bardzo silnego działania anti-aging i na przykład prasowania zmarszczek, natomiast ja osobiście widzę napięcie pod oczami po tym produkcie, ale to Wy najczęściej mi mówicie, zwłaszcza Wy kobiety, kiedy przychodzicie tutaj do nas i mówicie, że potrzebujecie silnego produktu anti-aging, który będzie działał tak rozświetlająco na tą okolicę pod oczami, który będzie działał przeciwzmarszczkowo, który będzie też redukował te zmarszczki, które już są na skórze, no to bardzo często polecam Wam ten kosmetyk i Wy widzicie po nim świetne rezultaty. Mamy tutaj witaminę C, słuchajcie, to jest naprawdę wysokie stężenie, 12% aż. Mamy kompleks peptydów i kompleks ceramidów. I takie połączenie tych trzech składników sprawia, że mamy zarówno działanie rozświetlające, antyoksydacyjne dzięki witaminie C, mamy też wzmacnianie naczyń krwionośnych, co też jest ważne w tym tutaj obszarze, który często gdzieś jest troszkę podrażniony, lub tutaj w tym obszarze też czasami występują naczynia krwionośne popękane, więc witamina C tutaj jest bardzo ważna. Mamy peptydy, czyli składniki, które są znane z tego, że działają liftingująco, przeciwzmarszczkowo, napinająco, więc też super pod kątem pielęgnacji okolicy pod oczami. I mamy też ceramidy, czyli znowu składniki, które nam wspierają barierę hydrolipidową. To serum w regularnej cenie kosztuje około 200 zł, także można by pomyśleć, że troszkę dużo, natomiast słuchajcie, jest to bardzo wydajny kosmetyk. On naprawdę starcza na długo, nawet jeżeli będziecie go aplikować na skórę wokół oczu codziennie, nawet 2 razy dziennie, to uwierzcie, że starcza na bardzo długo. Ma on aplikator w formie takiej kuleczki, także możemy sobie rolować tą skórę pod oczami i dodatkowo mieć masaż, no plus szereg składników aktywnych, które świetnie wpływają na stan, kondycję naszej skóry. I na sam koniec wybrałam dla Was krem do twarzy. Krem, który no nie jest kremem najtańszym, natomiast zdecydowanie jest warty swojej ceny, ponieważ bardzo dobrze działa pod kątem praktycznie każdego typu skóry, tego typu skóry i tych potrzeb, kiedy ta skóra jest bardziej taka poszarzała, zmęczona, sucha, wrażliwa, z zaburzoną barierą hydrolipidową i często to występuje w okresie takim późno jesiennym, zimowym i wczesnowiosennym, więc jeżeli szukacie takiego kremu i nie straszna Wam jest cena, ale szukacie produktu, który naprawdę zrobi Wam efekt wow i ma dużo składników aktywnych i jest to czuć na skórze, że ona już po jednej aplikacji, dwóch aplikacjach naprawdę zmienia swoją kondycję, no to ten krem jest fantastyczny. Mowa oczywiście o Health Labs Care, kremie Slow On i to jest krem odbudowujący barierę lipidową. Mamy tutaj standardową pojemność 50 ml i on kosztuje, jeszcze sobie sprawdzę dla pewności, 239 zł za 50 ml.
No i okej, można znaleźć tańszy krem, który jest pod kątem wspierania bariery hydrolipidowej, ale dużo osób mówi mi, że gdy go stosuje, to już po jednej aplikacji czuć, że ta skóra jest bardzo ukojona, bardzo nawilżona. Przy regularnym stosowaniu też ta skóra jest bardziej napięta i ma polepszony koloryt skóry. Więc mamy tutaj różne składniki, które wpływają na stan pod kątem różnych aspektów, to jest bardzo istotne. Mamy tutaj taką typowo kremową konsystencję. W moim odczuciu ona jest troszkę taka silniej nawilżająca, silniej okluzyjna, więc bardzo dobrze ten krem sprawdza się w pielęgnacji wieczornej, ale też nie musicie się obawiać zapychania. Ja osobiście mam skórę mieszaną, taką skłonną do wyprysków i ten krem absolutnie mnie nie zapchał. Nie mamy tutaj uczucia tłustości, ale czuć taką delikatną warstwę. Dzięki temu, kiedy nałożycie ten krem na przykład wieczorem i obudzicie się rano, no to czuć, że ta skóra jest tak ukojona, ona wygląda dobrze, jest taka promienna, wręcz taka napita, dosłownie jakby dodać jej troszkę szklanki wody, więc efekt jest bardzo, bardzo dobry. No i pomimo tej takiej troszkę wyższej ceny, naprawdę tej ceny jest ten krem wart. W dzisiejszym odcinku przedstawiłam Wam te kosmetyki, które pomimo może troszkę wyższej ceny, naprawdę są jej warte. Czyli to kosmetyki, które są albo bardzo wydajne, mają na przykład świetne składniki aktywne, albo robią niesamowite efekty na włosach lub na skórze. Także jeżeli jesteście ich ciekawi, to poniżej zostawiam linki do każdego produktu. Klikając w link zostaniecie przekierowani do naszej strony Kopalnia Zdrowia i tam znajdziecie każde kosmetyki. Możecie sobie też o nich poczytać, zobaczyć, jakie mają składniki aktywne, a nuż coś Was może bardziej zaciekawi. Pamiętajcie o subskrypcji naszego kanału i o wciśnięciu dzwoneczka. Dzięki temu żaden film serii Short News Was nie ominie. Ja Wam bardzo dziękuję za dzisiejszy odcinek i do zobaczenia w kolejnym. Cześć!